Są nożyczki, są paczki, więc zabieramy się za haul z siaty, trochę z kartonu. Zobaczycie sami. Cześć, witam się z Wami na moim kanale, ja jestem Asia i dzisiaj zrobimy sobie haul. Haul zakupowy, taki trochę nietypowy. Słuchajcie, odezwała się do mnie firma Temu. Bardzo się ucieszyłam, dlatego że gdzieś tam zgłębiałam już ten rynek. Oglądałam sobie różne rzeczy, widziałam też filmy innych twórców, twórczyń i bardzo ucieszyłam się, kiedy się do mnie odezwali. Mogłam sobie wybrać trochę rzeczy, które za chwilę Wam pokażę, ale może najpierw. Na ekranie w tej chwili pojawia Wam się kod zniżkowy na kwotę 400 zł, które możecie wykorzystać w Temu. Warto jest pobrać aplikację Temu, bo jest bardzo przejrzysta i intuicyjna, ale również zaznaczę, że macie darmową wysyłkę oraz 90 dni na zwrot. Temu to rynek internetowy, który pozyskuje najlepsze produkty i marki, zarówno dobrej jakości i cenie, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Teraz magiczny karton otwieram i już nie mogę się doczekać. Wiem, co wybrałam i wiem, że to jest zarąbiste. <laughs> I tutaj chyba macie mały leak. Ciekawe, czy widzieliście, czy nie widzieliście. Karton sobie otworzę. Dobra, ja już widziałam. A wam jeszcze nie pokażę. Przechodzimy do rzeczy, które tutaj osobno powyciągałam. Będzie dużo organizacji, a że filmy z organizacją są na moim kanale, to już pewnie wiecie. A jak nie, to zapraszam serdecznie do filmów poprzednich. I tak, wszystko będę wyciągać, pokazywać, otwierać. To jest organizer, taki bardzo fajny, siateczkowy. Nie pachnie, o dziwo, nie pachnie, a wiecie, że niektóre tego typu rzeczy mogą tak nieładnie śmierdziuchować. To jest do organizacji oczywiście majtek, skarpetek. Wsadzamy sobie do środka, bardzo fajny wymiar, bo to wszystko mi tutaj ładnie się zmieści. Pokażę Wam zresztą. Taka jest moja propozycja zagospodarowania tego organizera. Ja wsadziłam sobie takie skarpetki, które po prostu zawsze mi się tutaj walały. Zresztą podczas filmu mogliście to zauważyć. I w tej chwili pokażę Wam, jak idealnie pasuje do szuflady. To jest dokładnie to miejsce, w które nigdy nie mogłam nic wsadzić. Wszystkie organizery były za sztywne i nie mieściły się tutaj w tą szparę. A ten jest idealny. Fajne, w różnych kolorach, także zobaczcie sobie na stronie, w ogóle w Temu jest tyle kuponów, z których możecie skorzystać. Najlepiej jest pobrać aplikację, najwygodniej. To jest coś, na co czekałam, tak właśnie, na to czekałam. Torba w stylu takim trochę streetwear, trochę do noszenia sobie, wiecie, tutaj rzeczy typu kalendarz, gazeta, butelka z wodą, jakieś jedzonko. Raczej nie jest to torba, ponieważ jest tutaj zapinana tylko na taki magnes. O, w ten sposób. Więc nie jest to torba, z której Wam nikt nic nie wyciągnie, wiadomo. Ale jest to bardzo fajna torba, porządna, też nie śmierdzi brzydko. A jest tutaj, widzicie, taki nadruk Paris.
Zresztą ja lubię wszystko, co z nadrukami, więc na pewno będzie noszona, naprawdę fajnie wykonana, idealna na wyjazd na przykład nad jezioro. O tak. Następna rzecz to jest pokrowiec, pokrowiec na zamek. Taki widzicie materiałowy, ale ma okienko, więc dzięki niemu zobaczymy, co w środku jest. A że po ostatnich porządkach w szafie dużo rzeczy zostawiłam na innej platformie sprzedażowej, no to te rzeczy stoją w torbie. Zresztą już Wam pokażę, jak to wygląda. Pokrowiec organizer w zastosowaniu. Otwieram go sobie. Wszystkie rzeczy, które tutaj mieliśmy wystawione, przełożę. Wszystkie rzeczy z torby zmieściły się w tym pokrowcu, a dzięki temu, że jest okienko, dokładnie widzimy, co w tym pokrowcu jest. Są też rączki, więc wygodnie możemy sobie go przenieść i zorganizować na przykład magazynek albo strych lub piwnicę. Na temu ilość rzeczy do organizacji, pokrowców, torebek i różnego rodzaju tego typu produktów jest mnóstwo. Ja wybrałam sobie takie, to jest taka kosmetyczka, takie coś do organizacji, do torebki. I powiem tak, widziałam na zdjęciach, że ludzie wsadzali tutaj na przykład kabelki, ładowarki, podpaski. To może być mała kosmetyczka do torebki, może być kosmetyczka na przykład na leki, do torby, do bagażu, jak jedziemy gdzieś w podróż. Wybrałam oczywiście taką sztukę błękitną z misiami. Ja uwielbiam tego typu produkty, takie słodkie, mega. I nie wiem, czy to będzie moje, czy to będzie dla Kubusia, zobaczymy. A druga jest różowa, w takie serduszka, które są brzoskwinkami. <laughs> Po prostu musiałam. Fajne zapięcie na zamek, porządny jest ten produkt przede wszystkim i na pewno wszystko tu, co najpotrzebniejsze w podróż lub do torebki się zmieści. Następną rzeczą to jest produkt, który jest do włosów i jestem bardzo ciekawa, czy uda mi się tego użyć. Widziałam, jak to ma wyglądać. Tu wsadzamy sobie włosy w ten sposób. Jakoś zaplatamy, zaciągamy i mamy taki koczek. Postaram się Wam to za chwilę <laughs> zaprezentować, bo bardzo wyglądało to tak szybko, łatwo i naprawdę ładnie na dziewczynie na modelce, więc sprawdzimy to. Testowałam ten produkt, próbowałam gdzieś tam przy lustrze, wychodziło to całkiem nie najgorzej, więc teraz spróbuję przy Was, ale nie ukrywajmy, to jest zupełnie co innego. Nie mam lustra, nie do końca wiem, co robię. Jak widzieliście, wsadziłam włosy, tak chwyciłam teraz mocniej. Jedna, druga strona zaplatam. I to powinno się tak trzymać. <laughs> Niestety, jak widzicie, tutaj przy prezentacji to nie wychodzi. Nagrywamy to chyba z 10. raz i nie ma szans, nie widząc siebie, nie mogę tego zapleść. Mam też za krótkie włosy, więc jak widzieliście, na krótkich włosach nie bardzo to wychodzi. I tutaj <laughs> chyba nikogo nie zaskoczę, jak pokażę Wam też troszkę bielizny. Dlatego, że w Temu macie po prostu taki wachlarz różnych produktów, że mam tutaj i home decor, i jakieś do organizacji rzeczy, i również ciuchowe, bieliźniane.
W związku z czym tak, jak zobaczyłam, że mają takie ładne majtki, widzicie, cięte laserowo, bezszwowe, dokładnie takie, jak ja noszę i dokładnie takie, jakie potrzebowałam, no to oczywiście, że wzięłam, tak? I mam tutaj, zobaczcie, jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą i siódmą parę. I wszystkie w kolorach, które idealnie będą pasowały. W dłoniach trzymam organizer do walizki. Widziałam na organizacji u dziewczyn. I poczekajcie, o właśnie, otworzyłam sobie. Znowu jest ten fajny woreczek, więc woreczek też możemy wykorzystać gdzieś tam do walizki podróże na przykład. I teraz tak, zobaczcie, fajna siateczka, ładny kolor. Znaczy się, macie różne kolory do wyboru. Oczywiście ja wybrałam różowy. Chyba nikogo nie zaskoczę, że wybrałam różowy. I mamy tutaj w zestawie tak, jeden główny, taki większy i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. 5 sztuk takich organizerów, które na pewno ułatwią nam pakowanie w podróż. A kto nie lubi pakowania w podróże? Czy na wycieczki lub wakacje? Ja nienawidzę się pakować, ale chyba jeszcze bardziej nienawidzę się rozpakowywać, ale lubię wyjeżdżać. <laughs> Więc tak, jak zobaczyłam, że mogę wybrać sobie coś z tego rodzaju produktów, to mówię, dobra, w końcu, w końcu, bo już jakiś czas się na to czaiłam. LED dla Kubusia. Oczywiście, to jest mój mały gamer. On uwielbia wszystkie świecące klimaty, uwielbia rzeczy związane z grami, uwielbia w ogóle komputery i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Więc jesteśmy przed zmianą aranżacji w jego pokoju. I tak wiem, że niedawno był remont w tym pokoju, no ale cóż, trzeba się rozwijać, zmieniać i przede wszystkim dostosowywać wszystko do człowieka, który żyje w tym pokoju. Zbliża się też zakup Kubusia komputera stacjonarnego, gamerskiego. Podjęłam decyzję, że zamawiam dla niego LED, jak widzicie, w pasku. Ja wybrałam metrówkę i jest to multicolor, więc sobie ustawiamy na pilociku, który kolor wybieramy. Fajnie, ja lubię i Kuba też na pewno polubi. Widzicie, jaki mamy klimacik? Jesteśmy u Kubusia w pokoju i jesteśmy tu, żebym zaprezentowała Wam tego LEDa, a najpierw pilota. Mamy bardzo dużo funkcji, jak widzicie, różne kolory, różne tryby. No ale dobra, teraz trochę o LEDzie. Jest to taśma LEDowa, którą możemy od spodu podkleić, gdziekolwiek tak naprawdę chcemy. To teraz włączamy. Bardzo duży wybór kolorów. Paleta jest naprawdę bogata, ale mamy też opcję, jak widzicie, <laughs> zmieniania typu mruganie, przechodzenie kolorów, flash. Taśmę LED możemy przyciąć na dokładnie taki kształt, jaki chcemy, więc zamontujemy Kubusiowi tak, jak on chciał. Za monitorem podkleimy w prostokąt, więc metrówka, którą wybrałam, w zupełności wystarczy, A różne inne długości znajdziecie w aplikacji lub na stronie Temu. Przechodzimy do torby, która cały czas koło mnie leżała i tak Temu, Temu. <laughs> Ale się cieszę. To jest coś, na co czekało moje dziecko. On już mnie męczył od paru dni, od momentu jak przyszły te paczki. I mówi: mama, mama, ja już chcę, ja już chcę, ja już chcę zobaczyć. No i dzisiaj doczeka się. W końcu dostanie. Już wyciągam i wam pokazuję. Mamy pilota. Mamy urządzenie. I mamy kabelek. <laughs> Ale jest świetny! Z taką śliczną gwiazdeczką. Zobaczcie, jaka słodka gwiazdeczka. Wygląda obłędnie. Piękny. Przy tym produkcie chciałabym zaznaczyć jakość tego produktu właśnie. Bo tak wiecie, już wyłączyliśmy i mówię: ej, ale zobacz, jak tutaj to jest fajne. Paweł zaczął obracać głową i mówi: ej, zobacz, tu się da. I okazuje się, że to jest magnetyczne, więc możemy sobie to ułożyć dokładnie w taki sposób, jak chcemy. Sposób działania zobaczycie za chwileczkę, bo chłopacy wam go zaprezentują. Jest to prezent dla Kubusia, więc to on musi pokazać, co to robi.
Wreszcie doczekałem się, widzowie, mojego wymarzonego astronauty. Widziałam go wszędzie, na YouTubie, no po prostu wszędzie, w całym internecie i w końcu przyszedł i możemy go przetestować. Ale najpierw, tata, prosiłbym cię o zasłonięcie rolet i wtedy go podłączymy.
Dobrze, nie ma problemu. A może najpierw wypakuj jeszcze, jak jest widno, i wtedy zobaczymy.
Dobra. Kabelek, astronauta i pilocik, ale fajny. Jako telewizora, tylko w wersji mini. I do przyklejenia taśma dwustronna i instrukcja.
Tak. Dobra, dawaj astronautę. Jestem ciekaw twojego efektu. Wow. Czy będzie, czy nie?
Wypakuję. Tutaj jest tasiemka i ją odklejamy. Główka jest odpinana na magnes.
No, ja na początku myślałem, że urwałem.
Można obkręcać.
Tak, można ustawić w każdym kierunku.
I najlepiej chyba będzie tak.
Mhm.
I nie wiem, czy widać na nagraniu, ale tutaj jest wyświetlacz.
Widać, no. Tak, projektor cały, no. To co, zasłaniamy?
Tak.
Dobra. Wow. To jest to, co chciałeś?
To jest kosmos.
O!
Świetne. Nie no, w kosmosie jesteś.
No, to jest ekstra. To mi się mega podoba.
Mi się to podoba, ale bardzo też to. I <laughs> to też bardzo mi się podoba.
To wygląda jak płonąca planeta, nie?
Tak.
Mega. I te gwiazdy. I one są jasne i ciemne.
No.
Trzeba znaleźć najlepsze miejsce. Dajcie mi chwilę. Jest oświetlony Kuba.
Wow.
I jak ci się podoba?
Świetne?
Super. Astronauta jest świetny, bardzo mi się on podoba i szczerze polecam Wam go kupić. W zestawie jest jeszcze taki pilot, ale jeszcze go nie przetestujemy, bo nie wsadziliśmy baterii i ten pilot, z tego co chyba widzę, jest do zmieniania ustawień.
Czyli wszystkie ustawienia możemy zrobić za pomocą pilota.
Tak.
No to super, bo nie wtedy można gdzieś położyć w takim miejscu astronautę, że nie sięgamy do niego, a i tak możemy nim sterować dzięki pilotowi.
Tak.
Super, dobra, dziękuję bardzo. A teraz się naciesz nim.
Co ja zamówiłam? Czy oni coś dali innego? I przypomniałam sobie wtedy, że jest to strój kąpielowy. Taki właśnie strój kąpielowy, czarny, jak widzicie. Ładna jakość wykonania, ma też miseczki, ma te takie usztywnienia wsadzone, więc będziemy mogli sobie to ładnie ułożyć. I mamy też majciochy. Majciochy, które są w całości wiązane po bokach. Nie są takie malutkie, ja wybrałam rozmiar L. Zresztą do wszystkich rzeczy macie linki w opisie, także zapraszam Was tam serdecznie. No bardzo ładnie wyglądają. Naprawdę, podwójny materiał, mega porządnie są zrobione. Więc cieszę się na okres letni. No dobra, to teraz wyciągamy sobie takie drobiażdżki, bo takich drobiażdżków też troszkę będzie. I tutaj mam kolczyki. Kolczyki, które bardzo ładnie wyglądają. Mają taką cyrkonię. Ja wybrałam kolor, jak widzicie, złoty. Kwiatuszki idealne teraz na sezon. W ogóle one mają, słuchajcie, jedne, drugie, chyba dwa komplety zatyczek. Więc naprawdę spoko. Kolczyków będzie troszeczkę, bo wiecie, że ja czaiłam się na kolczyki typu łezki, typu kropelki. No i to jest kurde fajny kolczyk. Aż widzicie, powiedziałam to słowo. Bardzo ładnie wyglądają. Ja wybrałam złote. Ej, naprawdę ładne i są leciutkie, więc ekstra. Nie będą obciążały ucha. Kolejne, mniejsze tym razem, ale też w tym stylu i też bardzo lekkie, co mnie ogromnie cieszy, no bo nie będą nam przeszkadzały podczas użytkowania. I tak dokładnie wyglądają. Bardzo często właśnie produkty są pokazywane na modelkach, co jest dużym ułatwieniem, a w aplikacji też zobaczycie opinie klientów i możecie tam zobaczyć zdjęcia, które właśnie klienci dodają. Kolejny woreczek do kolekcji i kolejne majciochy. Tak, to nie były jedyne, które zamówiłam. Zobaczcie, wzięłam sobie również takie bardziej zabudowane na pupie, też właśnie laserowo cięte, bezszwowe, idealne kolory. Bardzo fajnie się w ogóle rozciągają. Kurczę, ciekawa <laughs> jestem, czy ktoś Wam jeszcze majtki pokazywał. Ale Wy, moi kochani widzowie, mnie znacie i wiecie, że ja jestem z Wami w 100% szczera i też majtaski Wam pokazuję czasami. Dobra, <clears throat> kolejna rzecz. Te kolczyki, które były złote kwiatuszki, wzięłam sobie też w kolorze rose goldu. Też bardzo ładnie wyglądają w ten sposób. Proszę bardzo. Tutaj, <laughs> ale się cieszę!
Paweł nie wie, co się dzieje, a ja, słuchajcie, zamówiłam, ponieważ kto ogląda vlogi i moje filmy, ten wie, że ja już od jakiegoś czasu mówię, że chcę mieć trzecią dziurkę w tym uchu. I nie bez przyczyny pokazuję Wam tyle kolczyków i ja bardzo lubię tego typu biżuterię, uwielbiam, mam dużą kolekcję, zresztą oglądacie to wiecie. I kupiłam sobie akcesorium, które przekuje mi ucho. <laughs> Dokładnie tak, takie rzeczy też znajdziecie. Paweł otwiera coraz bardziej oczy, <laughs> ale naprawdę to jest taki produkt. Mamy też kolczyki ze stali chirurgicznej tutaj w komplecie, które nam pomogą. Nie no, fajnie, no mega, mega się cieszę. Tego Wam nie będę nagrywać, bo i tak YouTube by to ściągnął. Uuuu. Widzicie, co mam na szyi? Jest to mój naszyjnik, który bardzo lubię, ale chorowałam też na naszyjniki tego typu z literkami. A że ja jestem Asia, to właśnie wiecie. To wzięłam sobie tego typu perełki literką A, taką ładną, z cyrkoniami. Wow! Naprawdę wygląda ładnie i wiem, co będę nosiła teraz na szyi. Mega się cieszę, naprawdę. I to nie jest wszystko udawane. Zresztą znacie mnie, wiecie, że tego się nie da udawać. No po prostu się nie da. Znowu kolczyki, tym razem srebrne. Wzięłam te większe w kolorze srebrnym również. No bo ja noszę i srebro, i złoto, i rose gold, i wszystko tak naprawdę. I tak wyglądają srebrne. Też lekkie, fajne, naprawdę jakość wykonania. Cena dużo niższa niż w sieciówkach. Wiecie, przypuszczacie pewnie. Szybko dostałam w ogóle te paczki, bo po paru dniach już miałam w domu. A propos piercingowych klimatów, to mam tutaj złoty kolczyk, który jest udawanym kolczykiem do nosa. Byłam z Pawłem na przekuwaniu nosa i wiem i widziałam, jaki to ból jest, więc ja dziękuję, podziękuję. Wystarczająco już się nacierpiałam na przekuwaniu różnych części ciała, więc dziękuję bardzo i kupiłam sobie taki fake kolczyk. Ostatni biżu produkt to jest taki łańcuszek typu sexy flexi, <laughs> jak ja to nazywam. Dlatego, że zapinamy go sobie i tutaj to, jak mamy bluzkę z dekoltem, koszulę, no to ładnie wygląda, wiecie, troszeczkę tam wchodzi nam między biust, między piersi i naprawdę wygląda... Ja widziałam na modelce i modelka mnie zachęciła, więc wy też możecie zobaczyć na modelce. Naprawdę porządny, fajny łańcuszek z kuleczkami. Było trochę rzeczy dla mnie, było coś dla Kuby, a że dla mojego męża nic specjalnego nie udało mi się wybrać, ale ja nie lubię bez prezentu, to proszę bardzo. <laughs> Mam dla niego szczotkę. I teraz możecie się zastanowić, ponieważ jest to szczotka taka sztywna.
I jest to szczotka, która jest nazwana jako szczotka do zadań specjalnych, do butów na przykład, czyszczenia. Ale mój mąż jest poszukiwaczem i on często wraca z różnymi skarbami, które później gdzieś tam się walają po naszej kuchni aktualnie. I non-stop zabiera mi szczoteczkę, którą ja potrzebuję do łazienki, do używania. Więc kupiłam dla niego taką piękną, ładną, zobaczcie, w ładnych kolorach, sztywną, która na pewno mu się przyda do właśnie czyszczenia swoich znajdek. Historia tego produktu jest taka, że ja każdą podróż, czy aktualnie jak jadę na przykład na weekend do mojego brata i bratowej i Amisi mojej kochanej, to jadę właściwie z kosmetyczką, która nie jest kosmetyczką. I aż mi wstyd. Więc jak mogłam wybrać kosmetyczkę taką, jak mi się podoba, to oczywiście wybrałam sobie. Musiała być różowa. No musiała być różowa. Z dodatkami złota. Ja uwielbiam w ogóle połączenie różu ze złotem. Bardzo lubię. I to od dłuższego czasu już. Zapniemy sobie ją najpierw, żebyście zobaczyli zapiętą. Jak widzicie, ma rączkę. Jest kompaktowa na tyle, że wsadzimy wszystkie potrzebne kosmetyki w podróż. Wygląda jak taki prostokącik, ale jak ją rozepniemy, tu w ogóle ma napis Rose of No Man's Land. Jak rozepniemy, to w środku wygląda tak. Ma kieszonkę na gumkę, jedną, drugą i na środku kieszonkę zapinaną na zamek, na jakieś drobniejsze rzeczy. Fajna, funkcjonalna, idealna dla mnie w podróży. Coś do organizacji. Znowu do organizacji. No ja jestem freakiem organizacyjnym. Nie wiem, czy tak dobrze od tej strony już mnie znacie, ale jest to pokrowiec. A że my planujemy w tym roku więcej podróżować i potrzebujemy dużo sprzętu w podróże, żeby właśnie nagrywać dla Was różnego rodzaju treści, to zamówiłam, zobaczcie, taki fajny pokrowiec, który jest typowo na sprzęt. Na kabelki, na ładowarki, na przejściówki, na karty pamięci, na baterie. Wszystko tutaj się zmieści. Dodatkowo wszystko jest na rzep, więc organizujemy dokładnie tak, jak chcemy. Tu mamy przegródki, do których wszystko wsadzimy. Są gumeczki również, o które możemy zaczepić na przykład kabelki, więc naprawdę ekstra. Jest to lekkie, funkcjonalne i dostaniecie na stronie lub aplikacji w różnych kolorach. Są też większe i mniejsze. I mamy też wygodną rączkę.
Że ciśnienie mi skaka. Tak, ciśnienie prawie mi skaka, bo czekam na produkt i myślałem, że nie zamówiłaś.
Proszę bardzo. Odrzucam już torebkę z Temu i jest to produkt, który wybrał Paweł.
Gadżet! Gadżet!
Jest kabelek, instrukcja i Proszę bardzo, mamy produkt, który jest oczywiście potrzebny między innymi do produkcji lepszych filmów dla Was. Jest to panel LED, który ma regulację światła. Montujemy sobie na górę, na aparat na przykład, albo na statyw i mamy piękne doświetlenie twarzy. I to jest to, <laughs> na co Paweł czekał, czego nie mógł się doczekać i myślał, że go nie zamówiłam, ale zamówiłam. I mam. Prezentuję Wam, jak działa ten produkt, więc tak, włączyłam. Mamy możliwość intensywności, regulacji intensywności światła na trybie pojedynczym. Mamy różne kolorki. O, takie właśnie. Mamy też <laughs> różne wariacje i przeróżne tryby. Naprawdę jest odlot. Została mi ostatnia rzecz do pokazania z tego kartonu. I teraz, czy ktoś coś zauważył od jakiegoś czasu? Czy coś zmieniło się w kadrze? Kto zauważył, niech napisze w tej chwili. Jestem bardzo ciekawa. Dlatego, że karton jest pusty. Dlaczego? Dlatego, że mój wymarzony grypek stoi za mną. I tak ja mówię na niego grypek, a nie grzybek. <laughs> Zobaczcie, jak jest piękny. Słuchajcie, miałam możliwość wyboru białego albo pomarańczowego, ale inspiracja na postach na Instagramie, na TikToku, na Pinterestie i w różnych innych źródłach typu YouTube na przykład, widziałam gdzieś tam w tle dokładnie tego. Więc jak zobaczyłam, że jest i mogę go wybrać na temu, to oczywiście, że go wzięłam. Jest przepiękny. Ma możliwość regulacji światła. W tej chwili mamy ciepłe, ale mamy też naturalne i zimne do wyboru. Jest idealnym dopełnieniem tła. I to jest dokładnie to, czego ja chciałam. Lampka jest bardzo lekka. Jest wykonana z plastiku. Bardzo porządna i, że tak powiem, widać jej jakość. Pod spodem, pod tutaj kapeluszem naszego grzybka mamy 4 żarówki LED z rozproszonym światłem i właśnie możemy i regulować intensywność tego światła i barwę tego światła. Zresztą jeszcze raz Wam zaprezentuję, dlatego że na kablu, widzą to?
Widzą.
Dobra, na kablu macie 4 przyciski. Jeden to jest włącz, wyłącz, a właściwie wyłącz, włącz. <laughs> Tak Wam pokazałam. Teraz pokażę Wam tryby, czyli zimny, ciepły i naturalny tryb. I jeszcze mamy możliwość intensywności, czyli w tej chwili sobie ściemniamy I rozjaśniamy. Tak właśnie wygląda moja wymarzona lampa. Jeszcze raz zachęcam Was do pobrania aplikacji Temu, bo jest po prostu bardzo fajna i funkcjonalna. Dzięki temu wszystko możecie znaleźć i są naprawdę bardzo dobre ceny. Wszystkie rzeczy we współpracy z Temu już Wam pokazałam. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, która z nich wpadła Wam najbardziej w oko i czy znaliście już Temu. A ja już torbę spakowałam, wszystkie potrzebne rzeczy do urzędu mam. Kończę! Żegnam się z Wami. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!